Zbigniew Raszewski na pytanie zadawane mu przez studentów miał pod tytułem Co robić, miał odpowiedzieć, miał odpowiadać, pisać biografię. Kolejne pytanie do nieżyjącego profesora powinno pewnie zabrzmieć, jak tę biografię pisać. I tutaj metod i strategii narracyjnych jest wiele. Moglibyśmy o nich dyskutować pewnie do rana. Ja chciałem się zatrzymać nad zapomnianym lekko dzisiaj przypadkiem Józefa Szczublewskiego, którego niedawno minęła dziesiąta rocznica śmierci w październiku. Na początek taki krótki rys biograficzny. Urodził się w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku w Oberhausen. Oboje rodzice byli na emigracji zarobkowej w Niemczech, skąd wrócili rok później i osiedlili się w Wielkopolsce. Tam Szczublewski od tysiąc dziewięćset trzydziestego roku uczył się w męskim, ośmioletnim, według starego typu, gimnazjum imienia Piłsudskiego w Ostrowie Wielkopolskim. Od drugiej klasy pisał wiersze i teksty sztuk teatralnych, Jasełek, co podkreślał później we wspomnieniach, jako że ta twórczość oraz odpłatne korepetycje, których udzielał, pomogły mu ukończyć szkołę, na którą rodziców nie było stać. W tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku zdał maturę. Plany studiów pokrzyżował mu rozkaz marszałka Rydza Śmigłego, który zobowiązał niemal wszystkich absolwentów do przygotowań na wypadek wojny. Jak wiemy, wojna, Szczublewski trafił, trafia wtedy na rok do Szkoły Podchorążych Rezerwy we Włodzimierzu Wołyńskim. I wtedy zaczyna się interesować teatrem na poważnie, ale wybucha wojna. Uczestniczy w kampanii wrześniowej, najpierw w artylerii, później jako łącznik. Ranny w Łęczycy, w takim stanie ewakuował się z oblężonego miasta, przedostając do Warszawy. Aresztowany następnie przez Niemców, trafia do niewoli i docelowo zostaje wywieziony do obozu oficerskiego w Itzehoe. Jest to miasto koło Hamburga, blisko duńskiej granicy. Z obozu wydostał się w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku dzięki pomocy kolegi, który pracował w kancelarii kartotek, który zniszczył jego wojskowe dokumenty, dzięki czemu Szczublewski mógł uchodzić za cywila. Po powrocie do Polski pracuje jako robotnik, potem jako urzędnik w firmie budowlanej w Ostrowie Wielkopolskim. Brał udział w tajnym nauczaniu i prowadził zespół recytatorski. Po wojnie zamieszkał w Poznaniu i od tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku studiował socjologię na Uniwersytecie Poznańskim. Równocześnie pracował jako dziennikarz w prasie lokalnej. Publikował artykuły, recenzje teatralne i teksty w Walce Ludu, Ekspresie Poznańskim i Gazecie Poznańskiej. Brał udział w różnych koncertach i akademiach, gdzie miał się wykazywać zdolnościami deklamacyjnymi.
Za namową dyrektora miejscowego studia dramatycznego Emila Haberskiego zapisał się do, do, do tej szkoły, czyli do tego studia dramatycznego, na ostatni semestr trzeciego roku, później ukończył ją eksternistycznie. I w ten sposób od lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku był już aktorem objazdowym Teatrze Dramatycznym Domu, Wojs- Domu Teatru Wojska Polskiego, przepraszam, Domu Wojska Polskiego w Warszawie, później przemianowany w tysiąc, od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku na Teatr Dramatyczny Miasta Stołecznego Warszawy. Następnie występował w Warszawskim Teatrze Klasycznym od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku. I ten rok jest taką datą graniczną, sześćdziesiąty trzeci rok, bo wtedy Szczublewski zamienia kostium aktora na kostium teatrologa, historyka teatru, garnitur. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku uzyskał magisterium z socjologii na Uniwersytecie Warszawskim, po czym odbył dwuletnie studia doktoranckie pod kierunkiem Stanisława Ossowskiego i pod kierunkiem Stanisława Ossowskiego przygotował pracę doktorską pod tytułem Publiczność teatralna w teatrach rządowych warszawskich w latach tysiąc osiemset sześćdziesiąt osiem do tysiąc osiemset osiemdziesiąt trzy. Nie zdążył jednak jej obronić, ponieważ Katedra Socjologii na Uniwersytecie Warszawskim została zlikwidowana w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku. Jego dysertacja ukazała się pod nieco zmienionym tytułem w zbiorowym tomie Teatr Warszawski drugiej połowy dziewiętnastego wieku. Od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku współpracuje z Pamiętnikiem Teatralnym, a w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dwa sześćdziesiąt cztery pełni tam funkcję sekretarza redakcji. Również od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku przez dekadę kieruje redakcją teatraliów w Państwowym Instytucie Wydawniczym. Od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku był kierownikiem Muzeum Teatralnego. Doktoryzował się w Instytucie Sztuki P A N w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku na podstawie pracy Żywot Osterwy. Jego promotorem był profesor Zbigniew Raszewski. Po czym wykładał do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku w Państwowej Wyższej Szkole Teatralnej w Warszawie. Z-, już widzą Państwo, zważywszy na ogrom tych, y, zajęć, prac, y, ta anegdota, którą opowiadał Paweł Płoski o tym, że jechał tym tramwajem czy tym autobusem, który go do najbliższej pracy wiódł, jest ze wszechmiar prawdziwa. Najważniejsze publikacje poświęcone teatrowi profesora, nie, nie był profesorem Szczublewskiego, był potem, tak? Nie był, nie był, doktora, prawda? Artyści i urzędnicy, czyli Szaleństwa Leona Schillera, opublikowana w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym. Wielki i smutny Teatr Warszawski, tysiąc osiemset sześćdziesiąt osiem do tysiąc osiemset osiemdziesiąt, opublikowana w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku.
Pierwsza Reduta Osterwy, opublikowana w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku, Żywot Osterwy, opublikowany w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku, Żywot Modrzejewskiej, opublikowany w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku, Teatr Wielki w Warszawie tysiąc osiemset trzydzieści trzy do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy, opublikowany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku oraz bibliofilskie wydanie, tutaj ukazało się tylko sto pięćdziesiąt egzemplarzy, książki W gmachu Teatru Wielkiego w Warszawie tysiąc dziewięćset osiemnaście do tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć. Wyszło w dwa tysiące, w, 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 dwa, w, dwa, w dwa tysiące dziewiątym roku. Proszę zwrócić uwagę na trzy pierwsze tytuły. Schiller, Wielki i Smutny Teatr Warszawski i Pierwsza Reduta Osterwy. Jaka tu jest rozległość zainteresowań badawczych i trzy poważne, kompletnie różne tematycznie publikacje wydane w ciągu zaledwie, w odstępie zaledwie czterech lat. Artyści i urzędnicy, czyli szaleństwo Leona Schillera, jak w tytule publikacji Szczublewski przedstawiał walkę teatru imienia Bogusławskiego ze stołecznym magistratem. Stworzył barwną, żywą kronikę teatru nazywanego Teatrem Schillera, mimo że współtworzyli go też inni wybitni artyści: Wilhelm Horzyca, Andrzej Pronaszko, a od tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku również Aleksander Zelwerowicz. Sukcesy Schillera na tej scenie zapoczątkowały wielką karierę tego reżysera. Szczublewski nie ukrywa, że wielbi swojego bezkompromisowego bohatera i nie ukrywa złośliwej ironii przy opisie działań urzędników próbujących spacyfikować krnąbrnego dyrektora. Swoje wywody i komentarze opiera na faktach. Nie jest stronniczy, prezentuje także słabe strony tej instytucji, przeznaczonej pierwotnie ku innym celom. Teatr imienia Bogusławskiego miał pełnić funkcję popularną, podczas gdy Schiller postawił na scenę elitarną, eksperymentalną, zachowując dla niepoznaki pozory sceny popularnej. Triumfował więc jako artysta, ale kosztem zmiany charakteru sceny i naginania potrzeb widowni. Przegrał wreszcie walkę o robotniczą widownię, Schiller oczywiście, o czym na podstawie odpowiednich dokumentów Szczublewski pisze. I pisze zawsze prawie z pozycji sprawozdawcy. Pomija, pomniejsza zdecydowanie, niesprawiedliwie udział Horzycy w dziele Schillera i nie porównuje praktyk scenicznych Schillera z niemieckim czy radzieckim teatrem awangardowym, pracami Piscatora czy Meyerholda. Kolejna pozycja, Wielki i Smutny Teatr Warszawski tysiąc osiemset sześćdziesiąt osiem do tysiąc osiemset osiemdziesiąt. Tutaj Szczublewski opisuje szczytowy moment epoki gwiazd za prezesury Sergiusza Muchanowa. Pokazuje efekty działań władz carskich w stosunku do sceny warszawskiej oraz wpływ polskiej publiczności i aktorów. A portrety komediantów, w tym Alojzego Żółkowskiego i Heleny Modrzejewskiej, oparte są na dokładnie przestudiowanych przez badacza dokumentach, znanych mu już uprzednio lub nigdy wcześniej niewykorzystanych. Wśród nich znajdowały się na przykład osobiste egzemplarze ról Żółkowskiego z jego odręcznymi notatkami.
Pierwsza reduta Osterwy. Tej pozycji obrońcy nieskazitelnej pamięci Reduty zarzucali cechy pamfletu i stawianie hipotez osnutych na fałszywych analogiach, samowolę w przetwarzaniu materiału, dowolną kompozycję faktów i cytatów. Jednak według Janusza Deglera, oponentów tej rzetelnie udokumentowanej pracy Szczublewskiego musiał zirytowa- zirytować niehagiograficzny ton autora, jego dystans i ironia w prezentowaniu świadectw. To nie była fantazja autorska, ale wyobraźnia historyka, który wypełnia luki w faktach, a humorystyczny ton przejawiał po prostu trzeźwe, krytyczne spojrzenie. Szczublewski zapłacił za szczerość swoich intencji, ale nie zrezygnował z zajmowania się Redutą Iliuszem Osterwą. Sumą dekady spędzonej na badaniu działalności Osterwy będzie właśnie rozprawa doktorska, czyli Żywot Osterwy, wydana w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku. Książka prawdziwa sensacja na rynku teatrologicznym. Co to za praca naukowa? Jak określić taki gatunek biografistyki? Faktomontaż, kronika życia i twórczości, kalendarz? Sam Szczublewski przywoływał wzory kronik Instytut Badań Literackich. Jednym z jego założeń było napisanie rozprawy bez ani jednego przypisu. Coś, co z czego mi wiadomo, było także marzeniem Jerzego Timoszewicza. O swojej metodzie w autoreferacie wygłoszonym na obronie powiedział, cytuję: ten sposób układania rozprawy jest dość praktyczny i może w sumie nie mniej efektowny niż pisanie, że tak powiem, od siebie czy wśród cytatów, czyli normalnymi zdaniami, akapitami i rozdziałami. Przy tym, mówiąc szczerze, po prostu bardziej mnie nęciło układanie żywota artysty w mozaikę z luźnych, różnobarwnych kamyków, często jakby już gotowych, a przede wszystkim autentycznych, sformowanych ongiś równolegle z chronologią życia Osterwy, niż żmudne i w końcu bezradne dostosowywanie własnych zdań do aktorskich wyczynów, reżyserskiego rozmigotania, słynnych czarów człowieka, który w swej niepo-, niepowtarzalności był rzadkim dziwem natury. Wreszcie praca autora w muzealnictwie teatralnym też zapewne wpłynęła na preferowanie autentyku. Może największym zaskoczeniem było to, że żywot Osterwy zawiera po prostu same fakty i tylko fakty. Podstawą pracy pozostały obszerne wypisy z artykułów, recenzji, archiwaliów, przede wszystkim z różnorakich notatek Osterwy, z jego listów, diariusza czy wspomnień. Ale autor zastosował nową metodę badawczą, inne sposoby relacji, wykorzystania źródeł i odmienną technikę zapisu. Jak to wyglądało? Całość została zapisana w porządku chronologicznym, daty podał jak w kalendarzu, zapis w kronice otrzymał formę odrębnych i wyróżnionych światłem akapitów, a każdy akapit zawierał określony w oddzielnym wierszu temat, zawieszone dwa zdania lub dwie daty. Nie nadużywał opisów, szczędził komentarza, jeżeli był, to dyskretny. Trochę tak jak gdyby sam Szczublewski poddawał się dynamice wydarzeń z życia Osterwy.
Rozprawę uznano za kronikę życia i twórczości. Przeciw takiej kategoryzacji zaprotestował wspomniany już Jerzy Timoszewicz, wypunktowując po kolei. Po pierwsze, zupełnie nie przylega do żadnego rodzaju kroniki życia z licznie u nas w Polsce publikowanych. I to nie ze względu na odmienną formę, ale z uwagi na świadomą rezygnację ze znacznej sumy dostępnych wiadomości biograficznych. Po drugie, nie jest też kroniką twórczości, gdyż twórczość usuwa na plan drugi, rezygnując równie świadomie z kompletności informacji o rolach i przedstawieniach. Koniec cytatu. Szczublewski selekcjonował materiał pod względem ilości interpretacji, czyli de facto czytamy biografię Osterwy widzianą oczami Szczublewskiego. Ogromowi tekstu pochodzącego od samego autora towarzyszą dobrane dokumenty, zmontowane w sposób, który według Timoszewicza oznaczał, że ten jego własny, czyli Szczublewskiego obraz życia Osterwy jest pełniejszy i prawdziwszy od takiego, jaki mogłaby dać regularna kronika życia i twórczości. Koniec cytatu. Luźne, często nieudolne i grafomańskie zapiski Osterwy w ramach takiej kompozycji zostały nobilitowane, udoskonalone literacko przez Szczublewskiego. Nie powstała zwykła kronika, ale opowieść o wielkim artyście i jego czasie. Szczublewski miał przy tym świadomość, że Osterwa sam był autorem i reżyserem własnej legendy, który wszystko przemieniał w teatr, nie tylko sztuki, ale spotkania, rozmowy z ludźmi. Rewidując więc mity o Osterwie, docierał Szczublewski do sedna osobowości. Edward Krasiński zwracał uwagę na jeszcze inny aspekt pracy Szczublewskiego. W stylizacji na mozaikę, otwieram cudzysłów, w stylizacji na mozaikę dokumentów zobiektywizowany fotomontaż zawalowane zawalowane jest najbardziej osobiste i zaangażowane pisarstwo Szczublewskiego. Lapidarny komentarz odautorski nie tyle powstał z potrzeby poszukiwania ulgi w trudzie sformułowania myśli, z niewiary w możliwości odtwórcze słowa, ile właśnie z dążenia do doskonałości, do absolutnej precyzji. Oczywiście autor ma osobisty stosunek do Osterwy, bo mieć go musi. Szczublewski uważnie modeluje bohatera, oszczędza go, rozgrzesza, woli pisać o jego okresie heroicznym niż o klęskach. Dopuszcza głosy zwolenników i przeciwników, ale ich natężenie dawkuje i stopniuje. Buduje więc Osterwie pomnik, ale w odpowiednich proporcjach, przedstawiając człowieka zagubionego w sprzecznościach, muszącego dokonywać ciągłych wyborów między wielką sztuką a tandetą, służbą społeczeństwu a nieodłącznym aktorskim egocentryzmem, życiem publicznym a prywatnym, sukcesami i porażkami, między mistyką a realizmem. Profesor Stefania Skwarczyńska dostrzegła, że suche fakty kroniki graniczą z charakterem średniowiecznej baści, a Szczublewski mitu Osterwy nie burzy, tylko konkretyzuje w faktografii. Pokazuje człowieka nie tylko w jego wielkości, ale i małości, wadach, naiwności. Szczublewski tworzy więc legendę Osterwy, ustanawia ją na nowo, czasem ulegając jego urokowi, ale zawsze tworzy ją na tych swoich prawach.
Postaci Heleny Modrzejewskiej poświęcił kawał życia. Cztery artykuły w Pamiętniku Teatralnym, źródłowy almanach Helena Modrzejewska, opracowany wspólnie z Jerzym Gotem, małą monografię w tak zwanej białej serii aktorskiej P I W U. Przygotował też zeszyt monograficzny Pamiętnika Teatralnego poświęcony Modrzejewskiej w pięćdziesiątą rocznicę śmierci. Ogłosił razem z Gotem dwutomową korespondencję Modrzejewskiej w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku. Został sekretarzem Międzynarodowego Komitetu Obchodu pięćdziesięciolecia śmierci Modrzejewskiej. Zbigniew Raszewski, cytuję: bez przesady można powiedzieć, że Szczublewski odkrył tę postać dla czytelników polskich. Cokolwiek ją odbrązowił, na przykład dowiódł, że Modrzejewskiej bynajmniej nie wygnano z Warszawy. Sama wyjechała, gdyż chciała sławy światowej, którą istotnie osiągnęła. Opisał nareszcie jej grę, na, na, przepraszam, opisał nareszcie jej grę, przekonywająco, a w dodatku plastycznie. Trzeba zaznaczyć, że Szczublewski jest dobrym pisarzem, a nadto ma umiejętności popularyzatorskie. Krótko mówiąc, zupełnie prawidłowo wykonał wszystkie rodzaje pracy, jakie powinien spełniać nowoczesny historyk teatru, gatunek ciągle jeszcze niezmiennie rzadki w naszym kraju. Tak pisał Raszewski w opinii o pracy naukowej Józefa Szczublewskiego, dołączonej do teczki przewodu doktorskiego. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku Szczublewski wydaje Żywot Modrzejewskiej. Na egzemplarzu ofiarowanemu Tadeuszowi Łomnickiemu napisze taką dedykację. Tadeuszowi Łomnickiemu, temu, który zagrał Prysypkina, wręcza trzynastego stycznia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku ten, który po dwudziestu pięciu latach prób zagrał Modrzejewską, czyli Józef Szczublewski. W ramach małego performansu mam ten egzemplarz i Państwu pokażę teraz. To jest egzemplarz, proszę, przepraszam Mateuszu, gdyby ktoś chciał zobaczyć. Wpis Józefa Szczublewskiego dla Tadeusza Łomnickiego. Książkę, którą dostałem od Marii Bojarskiej, wdowy po Łomnickim. Chodzi o te dwadzieścia pięć lat poświęcone Modrzejewskiej. Ćwierć wieku pracy zaowocowało znowu książką niezwykłą. Szczublewski ponownie odświeża formułę naukowego opracowania biografii i narracyjnie łączy cechy charakterystyczne dla kroniki, kalendarium, dziennika, raptularza. Znowu autor w opowieści wykorzystuje tylko same dokumenty, listy, relacje pamiętnikarskie, wspomnienia, recenzje, doniesienia prasowe.
Wszystko zapis- wszystkie zapisane opinie ludzi współczesnych aktorce. Jeszcze raz ogranicza komentarz do minimum, ale oschłość narracji bardzo często potęgu- po-, tylko potęguje dramatyczność rekonstruowanego życiorysu aktorki. Selekcja, ostateczny wybór materiałów sprawiły, że badacz napisał, jak w przypadku Osterwy, biografię aktorki zupełnie na nowo, chociaż przecież zależnie od materiałów wcześniej publikowanych, przez niego samego, ale także i przez Tymona Terleckiego, z którym prowadził obfitą korespondencję w sprawie również Modrzejewskiej. Z tym, że Szczublewski pisał, opierał się na faktach, a w przypadku opowieści Terleckiego pod tytułem Pani Helena tam jest sporo fantazji. <clears throat> W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku Szczublewski, który w, w listach, w dokumentach po sobie pozostawionych przyznaje, że te, teatr go zaczy-, i tematyka teatralna zaczyna go już męczyć, wydał Żywot Sienkiewicza. Świadomie zatem wykraczając poza krąg spraw teatralnych. W teczce, w teczce Szczublewskiego zachowanej w zbiorach Instytutu Teatralnego znajduje się starannie wykaligrafowany list od zachwyconego czytelnika tej książki. W liście tym czytelnik wymienia zalety publikacji, a wśród nich, cytuję, absolutny brak treści nieinteresujących, chyba najważniejsza cecha każdej książki, najważniejsza, a zarazem najrzadziej spotykana. Dalej, możliwość czytania od dowolnej stronicy bez ryzyka utraty wartości relacji, taka mnogość tematyki, taki szybki do niej dostęp, jak w komputerze. Dalej, całkowite ukrycie siebie jako autora z dyskretnym umożliwieniem czytelnikowi łatwego odnalezienia tego, co pańskie i tego, co Henryka. I wreszcie wielofunkcyjność dzieła może być w równym stopniu nauką, podręcznikiem, wzorem formy, materiałem źródłowym do różnych opracowań, rozrywką i przestrogą, zarówno dla jednostek, jak i dla narodów. Zawdzięczam panu po trochę każdej z tych cech. Spadło mi to z nieba. Koniec cytatu. Za sukcesem metody Szczublewskiego stoją twarde fakty. Żywot Modrzejewskiej rozszedł się w czterdziestu tysiącach egzemplarzy i była to jedna z nielicznych, wydanych w P R L-u biografii, która doczekała ponownego wydania po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, a więc rzucona już na wolny rynek. Niestety nowy wydawca zmienił tytuł, słowo żywot musiało nie kojarzyć się z dobrymi wynikami sprzedaży, skoro oficyna W A B nadała tytuł teraz Modrzejewska życie w odsłonach. A być może słowo żywot z niczym się już po prostu nie kojarzyło. Szkoda, bo za tym słowem szły skojarzenia z dwóch zupełnie różnych porządków.
Za słowem żywot. Z jednej strony nawiązanie do żywotu państwa, żywotów państwa wolnych, a z drugiej do hagiografii świętych. I tą dwuznacznością tego słowa Szczublewski w pełni świadomie się bawił. Jego bohaterowie, i Modrzejewska, i Osterwa, byli bowiem i święci, no i, i nie tylko święci. Seria miała rozmach. W zapowiedziach wydawniczych P I W u, przypominam, że Szczublewski przez dziesięć lat kierował tam zbiorem teatraliów, planowano kolejne żywoty Jaracza, Słowackiego, Moniuszki, Solskiego, Schillera, Frenkla, Davisona, Chopina, Paderewskiego, Kościuszki, Piłsudskiego. Nic z tego nie wyszło. Wyjdą jedynie żywot Przybyszewskiego, Henryka Izydora Rogackiego i żywot Kazimierza Kamińskiego, Zofii Jasińskiej, napisane podług metody Szczublewskiego. Edward Krasiński napisze biografię Jaracza, ale już nie będzie to żywot. Z kolei Maria Bojarska napisze biografię Mieczysławy Ćwiklińskiej, ale też już nie w formie żywotu. Ostatnie dwie książki Szczublewskiego poświęcone są Teatrowi Wielkiemu. Najpierw całym jego dziejom, czyli Teatr Wielki w Warszawie tysiąc osiemset trzydzieści trzy do tysiąc dziewięćset trzydzieści trzy, następnie ich fragmentowi, czyli okresowi dwudziestolecia międzywojennego, co jest w zasadzie wyimkiem z tego pierwszego tomu, teraz pod tytułem W gmachu Teatru Wielkiego tysiąc dziewięćset osiemnaście do tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć. Swoją metodologię pod nazwą żywotu, do tej pory przeznaczoną tylko dla osób, tym razem Szczublewski zastosował wobec budynku. I tym razem badacz traktuje budynek jako miejsce zdarzeń, w którym krzyżują się losy ludzi i przedsięwzięć, gdzie w sprawach teatralnych przeglądają się sprawy miasta, kraju, a czasem nawet świata. W tym sensie książka Szczublewskiego jest żywotem Teatru Wielkiego jako gmachu i instytucji, ale przede wszystkim jako centrum pewnej symbolicznej przestrzeni, gdzie autor, którą autor nazywa Warszawskim Teatrowiskiem Narodowym. Janusz Majcherek tak pisał w recenzji z tej książki. Z niezliczonych kamyczków Szczublewski składa barwną i dynamiczną mozaikę życia teatralnego w Warszawie lat dwudziestych i trzydziestych. Od czasu do czasu powra-, od czasu do czasu powraca do jakiegoś zdarzenia z odległej przeszłości teatrowiska. To znów wybiega w przyszłość, nie obawiając się dygresji i anegdot, które otwierają coraz to bardziej rozwidlające się labirynty dawnej i nowszej historii. Bywa, że wzorem holenderskich malarzy w ramach opowieści umieszcza swój miniaturowy autoportret, wprowadzając do historii fakty z własnego życia. Koniec cytatu. Profesor Juliusz Starzyński nazwał Szczublewskiego historiopisarzem i nazwał go tak już podczas pierwszej dyskusji nad, przepraszam, nad dyskusji nad pierwszą redutą Osterwy. Edward Krasiński podsumowywał dzieło Szczublewskiego tak.
Pracę Szczublewskiego znamionuje przede wszystkim odwaga i oryginalność, wyrosłe z autentycznej ciekawości historyka. Podejmuje jedynie wielkie tematy i tropi żywoty wielkich bohaterów, nie dla chwały autorskiej i poczytności, ale z wewnętrznej potrzeby dokonywania rewizji, penetracji nowych terenów. Burzy legendy, przekreśla milcząco, nie zniżając się nigdy do polemiki, zastaną literaturę przedmiotu i utarte opinie. Wyniosły w swej samowiedzy, niejako samotny podróżnik, odkrywca. Koniec cytatu. Szczublewski połączył dwa warsztaty, badacza dokumentalisty z historykiem pisarzem. Na teatr patrzył z perspektywy teatrologa, aktora, socjologa, historyka. Interesowała go tak naprawdę nie ta rola czy tamto przedstawienie, ale życie teatru. Chociaż zajmował się wielkimi wydarzeniami artystycznymi, ale jego pasją był mechanizm rozwoju i działalności teatru. Burzliwe życie wielkiego artysty skupia w sobie, jak w soczewce, najważniejsze prawdy o scenie i teatrze, nie mówiąc już o epoce, której artysta tworzył. Za nowatorstwem tematycznym podążało w jego pracy nowatorstwo formalne. Szczublewski unikał świadomie sprawdzonych schematów pracy historyka i teatrologa, szukał nowej formy, żeby wyrazić temat, bohatera czy dokument. I tę formę odnalazł. Jego opowieści teatralne wyrosły z troski o popularyzację dziejów teatru i zwiększenie liczby czytelników. Rzecz niebagatelna dla nas wszystkich tu siedzących, jak sądzę. trzydzieści lat temu, na trzydzieści pięć lat przed śmiercią mniej więcej, Józef Szczublewski udzielił wywiadu, w którym powiedział tak. Nie ma innego sposobu na przekazywanie wiedzy o teatrze przyszłym pokoleniom, jak tylko gromadzenie oryginalnych dokumentów, które oglądającego na pewno wzruszą, zastanowią, przyciągną. Dokument sfotografowany nie będzie go obchodził, fotografii nie uwierzy. Dlatego też w Muzeum Teatralnym przyjęliśmy zasadę eksponowania wyłącznie oryginalnych pamiątek. A oprócz tego słowo. Jedynie słowem można przenieść teatr dalej, gdyż ono najmniej fałszuje. Koniec cytatu. Czy ktoś podejmie dziś rękawicę rzuconą przez Szczublewskiego? Czy nowy żywot aktora, aktorki bądź reżysera mógłby odnieść wydawniczy sukces na miarę Modrzejewskiej czy Osterwy? Czy pozwoliłby taki sukces teatrowi, historii teatru wyjść z naszego getta, w którym wszyscy tkwimy? Popularyzując historię teatru, czyniąc ją przystępną w odbiorze, na pewno niczego nie tracimy, a możemy zyskać wymierny sens naszej pracy. Dziękuję.